Oto trzy narzędzia, dzięki którym usuniesz tło ze zdjęcia. Pierwsze, remove bg. Za darmo możesz w kilka sekund usunąć tło ze zdjęcia, dodać inne tło albo zostawić białe. W darmowej wersji pobierzesz tylko obraz wielkości 500 na 500 pikseli. Za większy trzeba niestety zapłacić. W zależności od wybranego planu subskrypcji cena zaczyna się od 18 centów za obraz. Drugie narzędzie to photopea. To jest darmowa online'owa wersja Photoshopa. I jeśli umiesz obsługiwać Photoshopa, no to możesz tutaj naprawdę wiele zrobić, jeżeli chodzi o usuwanie i podmianę tła, dodawanie cienia, dodawanie odbicia. No ale jeżeli nawet nie umiesz korzystać z zaawansowanych funkcji, to samo usunięcie tła w tym narzędziu dzieje się dzięki kilku kliknięciom. W darmowej wersji musimy obejrzeć reklamę, żeby skorzystać z narzędzia, ale za to zapisujemy plik bez dodatkowych opłat. No i trzecie, Canva. Tutaj usuwanie tła dostępne jest w wersji płatnej, ale oprócz samego usunięcia tła możemy jeszcze wyodrębnić obraz tła, dodać mu na przykład obrys, co sama często wykorzystuję, na przykład w miniaturkach na YouTubie. Można też dodawać własne tło do zdjęcia, no naprawdę się tutaj można tym narzędziem pobawić. A jeśli znasz jakieś inne narzędzia do usuwania tła ze zdjęcia, to koniecznie daj znać w komentarzu.